W tym filmie pokażę, jak podgłośnić mikrofon systemowo w Windows 10. A więc są na to dwa sposoby, jak tam przejść. Pierwszy, łatwiejszy, to taki, żeby kliknąć prawym przyciskiem myszy na ten głośniczek i wybrać dźwięki. Tutaj przejść do nagrywanie i teraz kliknąć prawym przyciskiem myszy na mikrofon, którego chcemy użyć, który chcemy podgłośnić. Wybrać właściwości. Tutaj przejść do zakładki poziomy i tym pokrętłem można przesuwać, żeby było głośniej lub ciszej. Ja zostawię tak, jak było. I klikamy wtedy zastosuj, OK. I zmiany się zapisują. Druga opcja to klikamy Start, ustawienia, system, dźwięk, przewijamy na sam dół, tu wybieramy panel sterowania dźwiękiem i mamy to samo małe okienko i robimy tak samo jak poprzednio. No i to wszystko. Dziękuję za uwagę.